Nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo.
I Ojciec Święty znakiem, znakiem krzyża rozpoczyna spotkanie z nimi.
La pace sia con voi.
Pokój z wami.
Cari fratelli e sorelle, abbiamo cominciato con questo saluto, la pace sia con voi.
Drodzy bracia i siostry, rozpoczęliśmy od tego pozdrowienia pokój z wami.
E quanto abbiamo bisogno di pace in questo nostro tempo dilaniato dall'inimicizia e dalle guerre.
I jakże bardzo potrzebujemy pokoju w tych naszych czasach rozdartych przez wrogość i przez wojnę.
E quanto ci chiama la testimonianza oggi, il saluto del risorto, pace a voi.
Jak bardzo wzywa nas dzisiaj to pozdrowienie zmartwychwstałego. Pokój wam.
La pace sia con tutti noi, nei nostri cuori e nel nostro agire.
Pokój niech będzie z nami w naszych sercach i w naszych działaniach.
Questa è la missione della Chiesa, annunciare al mondo la pace, la pace che viene dal Signore, che ha vinto la morte, che ci porta il perdono di Dio, che ci dona la vita del Padre, che ci indica la via dell'amore.
To jest misja Kościoła – głosić światu pokój. Pokój, który pochodzi od Pana, który pokonał śmierć, który przynosi nam przebaczenie Boga, który daje nam życie Ojca, który wskazuje nam drogę miłości.
È la missione che la Chiesa oggi affida anche a voi, che siete qui a Roma per il vostro giubileo, venuti a rinnovare l'impegno a nutrire di speranza cristiana le reti sociali e gli ambienti digitali.
Jest to misja, którą Kościół powierza dzisiaj również wam, którzy jesteście tutaj w Rzymie na waszym jubileuszu, którzy przybyliście, aby odnowić swoje zobowiązanie do krzewienia chrześcijańskiej nadziei w mediach społecznościowych i w środowiskach cyfrowych.
La pace ha bisogno di essere cercata, annunciata, condivisa in ogni luogo, sia nei drammatici luoghi di guerra, sia nei cuori svuotati di chi ha perso il senso dell'esistenza e il gusto dell'interiorità, il gusto della vita spirituale.
Pokój wymaga poszukiwania, głoszenia i dzielenia się nim wszędzie, zarówno w dramatycznych miejscach ogarniętych wojną, jak i w pustych sercach tych, którzy stracili sens istnienia i smak życia wewnętrznego, smak życia duchowego.
E oggi, forse più che mai, abbiamo bisogno di discepoli missionari che portino nel mondo il dono del risorto, che diano voce alla speranza che ci dà Gesù vivo, fino agli estremi confini della terra, che arrivino dovunque ci sia un cuore che aspetta, un cuore che cerca, un cuore che ha bisogno.
A dzisiaj, być może bardziej niż kiedykolwiek, potrzebujemy uczniów misjonarzy, którzy będą nieść światu dar zmartwychwstałego, którzy będą głosić nadzieję, jaką daje nam żywy Jezus, aż po krańce świata. Uczniów misjonarzy, którzy dotrą wszędzie tam, gdzie jest serce, które czeka, serce, które szuka, serce, które jest w potrzebie.
Sì, fino ai confini della terra, i confini esistenziali dove non c'è speranza.
Tak, aż po krańce ziemi, do egzystencjalnych granic, gdzie nie ma nadziei.
There is a second challenge in this mission.
Jest też drugie wyzwanie tej misji.
Always look for the suffering flesh of Christ in every brother and sister you encounter online.
Dostrzeganie zawsze cierpiącego ciała Chrystusa w każdym bracie i siostr- siostrze, których spotykacie w przestrzeni online.
Today we find ourselves in a new culture, deeply characterized and formed by technology.
Dziś żyjemy w nowej kulturze, głęboko naznaczonej i ukształtowanej przez technologię.
It is up to us, it's up to each one of you to ensure that this culture remains human.
To od nas, od każdego z was zależy, by ta kultura pozostała ludzką.
Science and technology Influence the way we live in the world, even affecting how we understand ourselves, how we relate to God, how we relate to one another.
Nauka i technologia wywierają wpływ na sposób, w jaki żyjemy w świecie, a nawet na to, jak rozumiemy siebie samych i jak odnosimy się do Boga i do innych ludzi.
But nothing that comes from man and his creativity should be used to undermine the dignity of others.
Jednak nic, co pochodzi od człowieka i jego kreatywności, nie powinno być wykorzystywane do, wykorzystywane do podważania godności innych.
Our mission, your mission, is to nurture a culture of Christian humanism and to do so together.
Naszą misją i waszą misją jest pielęgnowanie kultury chrześcijańskiego humanizmu i czynienia tego wspólnie.
This is the beauty of the network for all of us.
To właśnie jest piękno sieci.
Faced with cultural changes throughout history, the Church has never remained passive.
W obliczu zmian kulturowych w ciągu dziejów, Kościół nigdy nie pozostawał bierny.
She has always sought to illuminate every age with the light and hope of Christ by discerning good from evil and what was good from what needed to be changed, transformed, and purified.
Zawsze starał się rozjaśniać każdą epokę światłem i nadzieją Chrystusa, rozróżniając dobro od zła oraz to, co było dobre, od tego, co należy zmienić, przekształcić i oczyścić.
Today we are in a culture where the technological dimension is present in almost everything, especially as the widespread adoption of artificial intelligence will mark a new era in the lives of individuals and societies as a whole.
Dzisiaj żyjemy w kulturze, w której wymiar technologiczny jest obecny niemal we wszystkim. Zwłaszcza że powszechne jest stosowane, stosowanie sztucznej inteligencji, które będzie znakiem nowej ery w życiu poszczególnych osób i całych społeczeństw.
This is a challenge that we must face, reflecting on the authenticity of our witness, on our ability to listen and speak, and on our capacity to understand and to be understood.
Jest to wyzwanie, któremu musimy stawić czoła. Chodzi o refleksję nad autentycznością naszego świadectwa, nad naszą zdolnością do słuchania i wypowiadania się, nad naszą zdolnością do zrozumienia i do bycia zrozumianym.
We have a duty to work together to develop a way of thinking, to develop a language of our time that gives voice to love.
Mamy obowiązek wspólnie pracować nad wypracowaniem sposobu myślenia i języka naszych czasów, które da wyraz miłości.
It is not simply a matter of generating content, but of creating an encounter of hearts.
Nie chodzi tu jedynie o generowanie treści, ale o tworzenie spotkania serc.
This will entail seeking out those who suffer, those who need to know the Lord, so that they may heal their wounds, get back on their feet, and find meaning in their lives.
Będzie to wymagało poszukiwania tych, którzy cierpią i potrzebują poznać Pana, aby mogli uleczyć swoje rany, stanąć znowu na nogi i odnaleźć sens swojego życia.
Above all, this process begins with accepting our own poverty, letting go of all pretense, and recognizing our own inherent need for the gospel.
Przede wszystkim proces ten zaczyna się od zaakceptowania naszego własnego ubóstwa, od porzucenia wszystkich pozorów i uświadomienia sobie naszej własnej wewnętrznej potrzeby Ewangelii.
And this process is a communal endeavor. Y esto nos lleva a un tercer llamado.
A to prowadzi nas do trzeciego wyzwania.
Y con eso hago un llamado a todos ustedes que vayan a reparar las redes.
I tu chciałbym też skierować wezwanie do was wszystkich, abyście szli naprawić sieci.
Jesús llamó a sus primeros apóstoles mientras reparaban sus redes de pescadores.
Jezus powołał swoich pierwszych apostołów, gdy naprawiali sieci rybackie.
También nos lo pide a Nosotros.
Prosi o to również nas, a nawet, a nawet więcej.
Es más, nos pide hoy construir otras redes, redes de relaciones, redes de amor, redes de intercambio gratuito, en las que la amistad sea auténtica y sea profunda.
Prosi nas, abyśmy dzisiaj budowali inne sieci. Sieci relacji, sieci miłości, sieci bezinteresownego dzielenia się, w którym przyjaźń jest głęboka i autentyczna.
Redes donde se pueda reparar lo que ha sido roto, donde se pueda poner remedio a la soledad, sin importar el número de los seguidores, los followers, sino experimentando en cada encuentro la grandeza infinita del amor.
Sieci, w których można naprawić to, co zostało zniszczone, w których można uleczyć samotność bez względu na liczbę obserwujących, followersów, ale doświadczając w każdym spotkaniu nieskończonej wielkości miłości.
Redes que abren espacio al otro, más que a sí mismos, donde ninguna burbuja de filtros pueda apagar la voz de los más débiles.
Sieci, które otwierają przestrzeń dla innych, ale nie dla samych siebie, w których żadna bańka informacyjna nie zdoła zagłuszyć, zagłuszyć głosu najsłabszych.
Redes que liberen, redes que salven, redes que nos hagan redescubrir la belleza de mirarnos a los ojos.
Sieci, które uwalniają, sieci, które ratują, sieci, które pozwalają nam odkryć na nowo piękno patrzenia sobie w oczy.
Redes de verdad.
Sieci prawdy.
De este modo, cada historia de bien compartido será un nudo de una única e inmensa red, la red de redes, la red de Dios.
W ten sposób historia, każda historia współdzielonego dobra będzie węzłem jednej ogromnej sieci. Sieci wszystkich sieci, sieci Boga.
Sean entonces ustedes agentes de comunión, capaces de romper la lógica de la división y de la polarización,
Bądźcie więc twórcami komunii, zdolnymi przełamać logikę podziałów i polaryzacji,
del individualismo, del egocentrismo.
indywidualizmu i egocentryzmu.
Céntrense en Cristo para vencer la lógica del mundo, de las fake news, de la frivolidad, con la belleza y la luz de la verdad.
Skupcie się na Chrystusie, aby pokonać logikę świata, fake newsów i frywolności. Pokonać ją pięknem i światłem prawdy.
E ora, prima di salutarvi con la benedizione, affidando al Signore la vostra testimonianza, voglio ringraziarvi per quanto di bene avete fatto e fate nelle vostre vite, per i sogni che portate avanti, per il vostro amore al Signore Gesù, per il vostro amore alla Chiesa, per l'aiuto che date a chi soffre, per il vostro cammino nelle strade digitali.
A teraz, zanim pożegnam się z wami błogosławieństwem, powierzając Panu wasze świadectwo, pragnę podziękować wam za wszelkie dobro, które uczyniliście i które czynicie w swoim życiu, za marzenia, które spełniacie, za miłość do Pana Jezusa i do Kościoła, za pomoc, którą niesiecie cierpiącym, za waszą wędrówkę po cyfrowych drogach.
Auguri e grazie a tutti voi.
Wszystkiego dobrego i wszystkim wam dziękuję.
Solo la, benedic- solo la benedizione, l'hanno già detto il Padre mio.
Padre nostro, no, vuole cantare? Uh. Dominus vobiscum,
Pan z wami.
sit nomen Domini benedictum,
Niech imię Pańskie będzie błogosławione.
adiutorium nostrum in nomine Domini.
Wspomożenie nasze w imieniu Pana.
Benedicat vos omnipotens Deus,
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Filius et Spiritus Sanctus.